Cześć i czołem! Dzisiaj jest drugiego grudnia, wtorek. Jesteśmy już po weekendowych targach Wzory e, i szykujemy się na kolejne targi, na kolejne pop-upy. E, w tą sobotę będziemy w Forum, a w niedzielę w Stradom House. E, I co? Będziemy dzisiaj dorabiać ceramikę. Co prawda nie zdążymy już dorobić jej na, te, na ten weekend, ale mamy nadzieję, że uda się na następny, bo w następny również będziemy na targach rzeczy ładnych. Więc roboty jest mnóstwo. Jest bardzo intensywny okres dla nas. Na razie jestem sama, Dobrawa przyjdzie troszkę później. Przyszła do mnie paczka. Co, pa- co prawda jest to paczka prywatna, a nie do pracowni, bo zamówiłam sobie włóczki, dlatego że ostatnio szydełkuję i stwierdziłam, że czas na coś większego i że zrobię sobie torebkę na szydełku, więc musiałam zamówić do tego odpowiednią włóczkę. Zobaczmy, czy to, co zamówiłam, będzie fajne. Trochę się martwię, że to nie będzie nic fajnego, dlatego że zamówiłam to na przecenie i zdjęcia były słabej jakości. Okej. Mam wrażenie, że to nie jest ta włóczka, którą ja zamawiałam, ale nie jest najgorsza. W sensie jest w paski brązowo-czarne. Myślę, że jest okej, ale to zdecydowanie miała być inna włóczka. Ostatecznie może być, ale trochę dziwne. trzydzieści procent. No. Wpisz to wszystko na Asanę, faktura, kostki, bo mi się... Włączyłam nagrywanie i sobie poszłam. Będziemy dzisiaj malować te czarki, które w ostatnim vlogu najpierw wytoczyłam, potem wytrymowałam, dokleiłam tą stopkę. Będziemy trzy malować na różowo, a czwartą na czarno. Tu są jakieś resztki, możemy to wykorzystać.
Cześć, dzisiaj jest środa i rozpoczynamy dzień w pracowni. Wczoraj miałyśmy warsztaty integracyjne. Powstały kubki, czarki, miski. Popatrzcie, jaka super ośmiornica. Ja teraz muszę dodać im datę pieczątką na spodzie, żeby e, rozpoznać, e, z którego okresu są te rzeczy. A tutaj e, suszą się talerze, które zaraz będę malować e, w koty, bo wszystkie sprzedały się na targach. I mam jeszcze zamówienie na specjalne pieski. Tak to wygląda. E, tutaj już część sobie namalowałam. E, to jest tylko sylwetowo. Potem będę metodą sgraffito robić szczegóły. Więc proces polega na tym, że najpierw maluję same sylwetki jednym kolorem. W tym wypadku jest to czarna angoba i do wyboru będą dwa koty albo trzy koty. Każdy jest inny. Ja potem będę je wydrapywać takim oto narządkiem.
Jak myśleliście, że to koniec pakowania, <laughs> nic bardziej mylnego. W ten weekend znowu mamy targi, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę, więc musimy teraz sprawdzić, co nam zostało, co musimy dopakować i z powrotem zanieść to do samochodu, więc jakby super robota, ale ktoś ją musi zrobić i niestety to jestem ja i Dobrawa.
Tego R K.
Jaki? Poszliście się...
Weź otworzyć sobie
Że nie ma sensu jakby zostawić. To jest dziewięć, nie? A im to dodaje w ogóle jakąś fajną.
Taka rozmowa.
Jeszcze dostawa na oddyszanie. No ale ja nie przenoszenie zawsze.
Dobra, no to...
A to jak już masz tego dziada, to macha ruzia, to weź tego biurka.
Dobra.
Hej, dzisiaj mamy piątek i jestem w pracowni sama. Yy, będę musiała wytrymować wszystko, co wytoczyłam wczorajszego dnia. Mam też do wysłania jedną paczkę. Oprócz tego muszę jeszcze pomalować kilka filiżanek i dwie miski, znaczy wyszkliwić, wyrysować, wymalować, wyszkliwić, mniejsza o to. Um, I nie wiem, czy coś jeszcze. Więc y, dzisiaj mam nadzieję, będę krócej w pracowni. Wczoraj z Dobrawą byłyśmy chyba aż prawie do dziewiętnastej, e, dlatego że chciałyśmy jeszcze dokończyć kilka rzeczy, kilka personalizowanych zamówień i też nadrobić brakującą ceramikę przed targami. E, Jutro mamy targi, w zasadzie jest to Pop-up Market Forum e, w Krakowie i w niedzielę w Stradom House. A za tydzień mamy targi rzeczy ładnych w Expo w Krakowie i właśnie na targi rzeczy ładnych dorabiamy ceramikę, no bo na jutro i pojutrze już nie zdążymy. Chodźcie ze mną, będziemy robić ceramikę, jak kurczę codziennie, nie? Tutaj mam kubki, które posklejałam wczoraj, one schną. Tutaj mam kubki wytoczone wczoraj, będzie trzeba je wytrymować. One jeszcze są troszkę za mokre, bo przykryłam je folią na noc, więc czekam, aż podeschną. Tutaj już czekają na mnie maczawany, standardowe i te duże oraz dwa kubki, które udało mi się ściągnąć z podstawek. Tutaj mam jeszcze podstawki na czaseny, tylko jeden mi się udało ściągnąć. Chodzi o to, że jak ja toczę na tych drewnianych podkładkach, to jeżeli jeszcze glina jest za mokra, to ciężko jest ściągnąć z tych podkładek. I tutaj sobie dałam też na grzejnik kilka rzeczy, żeby podeschły, więc teraz musimy na to zaczekać. I w tym czasie... No świetnie, wiercenie. Udawajmy, że tego się nie wydarza. Więc będę szkliwić te filiżanki, dwie podstawki, nie podstawki, tylko właśnie góry od maselnic i dwie miski. Będzie to wzór krata i serce, więc najpierw kredka, potem farbka, na koniec szkliwo. No kurde, i będzie mi wiercił. Z racji, że jutro mamy też warsztaty, to Dobrawa już przygotowała sobie stół. Ona będzie jutro rano właśnie prowadzić ulep kubek mikołajkowy. To jest wzór i z tego musimy zrobić to. Poziomy to teraz musimy sobie zrobić te pionowe. Dobra, i zrobię tak na wszystkich czterech filiżankach i potem wezmę się za, um, i wezmę się za malowanie serc.
Minusem tych kredek jest to, że trzeba je dosyć często strugać i najlepiej robić to nożykiem, żeby ich nie połamać w środku. Ej, co myślicie, żebym jeszcze w środku dała serce? Zrobię to. O. Znowu mam do wyczyszczenia te stojaki na czaseny. W ogóle w naszej pracowni jest teraz mega sucho przez to, że grzeją kaloryfery, więc wszystko schnie super szybko, co nie zawsze jest plusem. W przypadku maczawanów czy tych stojaków na czaseny, to, że one szybko schną, jest plusem, bo można szybciej wsadzić do pieca i wypalić. A w przypadku kubków, do których trzeba dokleić ucho, to już niekoniecznie. I tutaj posiłkujemy się wtedy różnymi przykryciami foliowymi, żeby spowolnić ten proces schnięcia, żeby nic nam tutaj nie popękało. Dobra, zrobimy sobie jeszcze szybkie szkliwienie. Mam do zapakowania taką czarkę, która jest zamówieniem, oraz taką miskę z przykrywką dla mojego męża jako prezent na Mikołajki. Hej, hej, dzisiaj jest sobota i melduję się do Was znowu z samochodu. Jadę na kolejne targi. Dzisiaj będzie pop-up w Forum wraz z The Loop Bazaar. Właśnie czekam przed bramką wjazdową na parking. Będę się rozpakowywać. Dzisiaj jestem sama. Dobrawa prowadzi w tym czasie warsztaty w naszej pracowni, Ulep Kubek, mikołajkowe. Za to jutro Dobrawa będzie w Stradom House, ja jej pomogę się rozłożyć, a później ona zostanie.
Przepiękne masz torebki. Hej!
Agat.
<laughs> Okej.
To jest piękny agat, taki lekko, wiesz, morski, lekko za, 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 zadymiony.
Mhm.
Tu masz też agaty.
Mhm.
Da, da agaty, a to jest agat z cyrkonią.
A różowy?
To jest kocie oko.
Wow, z czego są te ząbki?
Z modeliny.
Wyglądają tak, że można się pomylić i pomyśleć, że prawdziwe.
Dziękuję, bo są anatomicznie poprawne, dlatego.
Mhm.